Data siedemnastego września znalazła bardzo szybko wyraz w postaci wielu pomników, które miejsc pamięci narodowej, cmentarzy. To był nie tylko najważniejszy dla nas wszystkich symboliczny cmentarz szeroko pojętej zbrodni katyńskiej w postaci przebudowy przywracającej prawo do prawdy cmentarza katyńskiego, ale także cmentarz w Charkowie, cmentarz, cmentarz w Mielnowie. To także jest pomnik w Wytycznem, w wielu, wielu innych miejscach bezpośrednio związane z siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, a więc także z dramatem Polski i Polaków na wschodzie, w starciu, czy w kontakcie, czy po prostu w wyniku represji, y, sowieckiego okupanta w naszym kraju. Przychodzi dzisiaj także moment szczególny, kiedy możemy przyjrzeć się tej dacie siedemnastego września i temu, co nam się udało w tym zrobić, w tym zakresie i z innego punktu widzenia. Udało się nie tylko uratować pamięć polską, nie tylko po polsku uczcić ważne dla nas, dla Polaków momenty wydarzenia, ale udało się także pamięć o Katyniu przenieść dalej, do innych krajów, także na wschód, do Rosji. To nie są rzeczy bez znaczenia. To nie są wydarzenia pozbawione dalszego ciągu, takie jak obecność premiera rosyjskiego razem z premierem polskim na cmentarzu katyńskim. To nie jest codzienna sytuacja, że pojawia się na cmentarzu katyńskim prezydent Rosji razem z prezydentem Polski. To są sygnały świadczące o tym, że nasza trudna narodowa praca przynosi coraz lepsze, bogatsze owoce. Wszyscy byśmy chcieli, aby nasza pamięć o siedemnastego września, w tym także o zbrodni katyńskiej i innych bolesnych doświadczeniach Polski z jej wschodnim sąsiadem zaowocowało postępem procesu odcinania się nowej Europy, także Europy Wschodniej, izolowania się od złej tradycji systemu stalinowskiego, systemu komunistycznego. Dlatego dokonując tego pewnego podsumowania z siłą rzeczy bardzo skrótowego i niepełnego, chciałem także wymienić film Andrzeja Wajdy, Katyń, który przecież przebudował przede wszystkim i przebudowuje świadomość i wiedzę właśnie Rosjan i innych narodów europejskich, jeśli chodzi o zbrodnię stalinowską, zbrodnię katyńską. Ten proces I upamiętnienia, i triumfu prawdy postępuje codziennie naprzód. Z największą satysfakcją i z radością chciałem Państwa poinformować w porozumieniu z panem Andrzejem Kunertem, który dźwiga ogromną część prac związanych właśnie z odpowiednim upamiętnieniem zbrodni katyńskiej. Chcę powiedzieć, że w wyniku rozmów, nie zawsze łatwych, ale zawsze przyjaznych z naszymi partnerami ukraińskimi, jesteśmy już po tym ważnym etapie, jakim jest zakończenie, rozstrzygnięcie konkursu międzynarodowego na upamiętnienie w Bykowni. Jestem pewien, że ten czwarty cmentarz katyński w Bykowni koło Kijowa będzie triumfem wspólnym w wymiarze międzynarodowym, zwycięstwem wspólnym, triumfem wspólnym prawdy. Aha, i są biogramy, to co się udało, tak?
To są po prostu księgi cmentarne, to jest, to są
Pełen tak, szesnaście tysięcy nazwisk.
Ale to są tylko z, z
Katyń, Charków,
Katyń, Charków,
ale nie,
Miednoje, to co dzisiaj
Miednoje,
ale czy to są też biogramy na podstawie też rodziny, informacji
istnieje. Nie, to jest dalej,
przekazów, ale, ale mamy w
rodziny też, tak? No.
to jest dalej.
innym miejscu.
Przedmioty wydobyte w Katyniu podczas prac ekshumacyjnych w latach dziewięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt pięć. No to to przedmioty wydobyte w Charkowie, dziewięćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt sześć.
Ale są to fragmenty oryginalnego stołu niemieckiego z ekshumacji w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku, które zostały wydobyte w dziewięćdziesiątym piątym roku.
Aha. Aha, z dołu gdzieś tam.